Serdecznie jesteśmy dzisiaj tutaj z powodu dla Kolei Dolnośląskich bardzo ważnego. Mamy w tym roku jubileusz 15-lecia istnienia spółki i jednym z akcentów, którym postanowiliśmy ten jubileusz uczcić, jest projekt pod nazwą Z przeszłości w przyszłość – Poczet królów i książąt na pociągach Kolei Dolnośląskich.
Jest to niezwykle ważny projekt, projekt historyczny. Pokazujemy, że jesteśmy przyszłością, ale musimy pamiętać też o przeszłości, o naszej pięknej historii. Te pociągi, które posiadają Koleje Dolnośląskie, będą obrandowane, oklejone właśnie władcami polskimi. Będzie ich 30, 31. Te postacie zostały starannie dobrane.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego oraz Kolejami Dolnośląskimi postanowił wypromować, ale też wyedukować troszeczkę i zaintrygować mieszkańców Dolnego Śląska, ale również wszystkich tych, którzy odwiedzą Dolny Śląsk. 31 pojazdów zostanie obrędowanych, oznaczonych wizerunkami książąt królów polskich, książąt legnickich, a na bazie grafik, które znajdują się w Muzeum Miedzi w Legnicy, stąd obecność pana dyrektora, który na pewno troszeczkę więcej powie merytorycznych informacji na ten temat, opracowanych i przystosowanych do tego, aby pojawiły się na pojazdach, a przez legnickiego grafika Piotra Weissa.
Bardzo dziękuję Państwu za udział.
Wykorzystaliśmy do tego pocztu królów i książąt znanych z pocztu Aleksandra Lessera. Pocztu mniej znanego, jak pan prezes wspomniał, mniej znanego od pocztu Jana Matejki, ale pocztu, który też znajduje się w zbiorach Muzeum Miedzi w Legnicy. Prezentując wizerunki królów, książąt, chcemy przypominać historię, chcemy edukować, chcemy też krzewić postawy patriotyczne. Tak jak już moi przedmówcy powiedzieli, też chcemy zainteresować historią Polski, ale nie tylko Polski, ale także regionu.
Pomysł zrodził się bardzo spontanicznie. 3 lata temu mieliśmy konferencję prasową, gdzie ogłaszaliśmy opinii publicznej, że chcemy zakupić 31 nowoczesnych, polskich, ekologicznych pociągów dla mieszkańców Dolnego Śląska. Wówczas prezesem Banku Polskiego PKO BP, który udzielał nam bardzo preferencyjnego kredytu, który właśnie pozwolił sfinansować zakup tych pociągów, był Zbigniew Jagiełło i spontanicznie wpadłem na pomysł, aby nasze pociągi nazwać Pocztem Królów Polskich, czyli nazwami naszych królów polskich, ale także pomysł ewoluował, aby także naszych książąt śląskich i księżniczki, bo będzie też święta Jadwiga nasza, byli przedstawiani i przybliżani i przypominani mieszkańcom Dolnego Śląska, jakich wspaniałych władców mieliśmy, a mamy za chwilę bardzo ważne rocznice, bo przecież minęło właśnie 1000 lat, kiedy przyłączyliśmy tę ziemię, czyli ziemię śląskie do Polski, a za 2 lata, przepraszam, w 2025 będziemy mieć na przykład 1000-letnią rocznicę pierwszej koronacji władcy polskiego, czyli Bolesława Chrobrego. Także nasz dyrektor tutaj Muzeum Ziemi Legnickiej przypomniał, że będzie także 350. rocznica śmierci ostatniego Piasta na tych ziemiach, księcia Wilhelma. Także to są bardzo fajne rocznice, dzięki którym będziemy mogli się uczyć historii, która dzisiaj właśnie w tych czasach jest bardzo ważna, co pokazuje dzisiejsza wojna za naszą wschodnią granicą, gdzie nam się wszystkim wydawało, że już się nic nie wydarzy takiego. Niestety znowu jest, czyli jest powtórka z historii i dlatego warto się uczyć historii, bo to jest jeden z najważniejszych przedmiotów.
Koleje Dolnośląskie się bardzo prężnie rozwijają. Nasz tabor jest jednym z najlepszych taborów w Polsce.
Tak można powiedzieć, na 80 pociągów mamy tylko tak zwane 4 stare, mamy najmłodszy tabor w Polsce średnio. Jak widać, te pociągi spełniają wszystkie normy europejskie, nie mamy się czego wstydzić, a powiem więcej, mamy się czym chwalić i polscy producenci, bo to jest ważne. My te pociągi nie kupujemy z zagranicy, tylko kupujemy od polskich producentów, z polskich firm, od firmy PESA, od firmy Newag. Jest to polski kapitał, polska myśl technologiczna. To nie jest tak jak z samochodami, nie ma polskich samochodów. Naprawdę możemy być z czego dumni, bo to są polskie, bardzo dobre pociągi.
Jest coraz więcej nowych linii na Dolnym Śląsku. No, nie będziemy już białą mapą.
Myślę, że nasz marszałek jest najlepszym marszałkiem w Polsce, ponieważ przyłącza najwięcej miejscowości i przyłącza, właśnie wprowadza cywilizację. Walczymy z wykluczeniem komunikacyjnym. Przyłączyliśmy już wiele miast, także miasto, z którego pochodzę, Lubin. Po kilkunastu latach czy po kilkudziesięciu przyłączamy miejscowości do mapy kolejowej Polski, tak żeby Dolnoślązacy mogli dojechać do pracy turystycznie czy też do szkoły. Za chwilę będziemy przyłączać kurorty jak Świeradów-Zdrój, Karpacz, Kowary. Są to bardzo ważne miejscowości, chyba znane w całej Polsce i dzięki właśnie kolejom dolnośląskim będziemy mogli się tam łatwo i w komfortowych warunkach dostać.